No dobra.
Z tej strony tutaj.
To co, solenizant?
No ale to Kurwa, nie ma co.
Dmuchaj!
Solenizant, sto lat dośpiewać.
No dmuchaj.
Nie ma no.
No co ty chcesz tam polać?
Po ostatnim akurat i kończymy imprezkę.
No.
Zaczynamy dopiero.
Wczoraj tak skończyłeś.
A nie kończymy.
Wczoraj szybko zaczęliśmy.
Jak nie wolno nagrywać?
Ty, sama obetnę.
Tak, ty sama się obetnij się.
Mama, weź tam przynieś tego z parapetu.
Co ty robisz?
A się roz...
Przynieś pompkę tam.
Co?
No i znowu reszta.
A ja tam nie mogę przynosić.
Przynieś mama wyborową z parapetu.
Ja tego torta chciałem tylko zobaczyć. A nie...
dwadzieścia dwa lata to żeniaczka.
Zobacz, traktorek. Tutaj o jest.
O!
Na żeniaczkę już.
No jakiś się przydał.
Jest Smirnoff. Ukraina.
Ukraiński Smirnoff, koszulka o traktorach.
Starsza, co nie?
No i dwie dwójki, młody.
A już też ma ogiera, kurna.
Dopiero połowa.
Ale czterdzieści lat tu, a nie, bo to wolty są.
Dmuchaj ty czterdzieści lat.
Czekaj.
Czekaj jeszcze na ten.
Na co?
sto lat dośpiewać wyborowo.
A bo to, a to Finlandia jest, to nie będziemy mieszać. Ty, ale ktoś zaczął, patrz, żegnanie za
No, wychlany już.
Nie, nie, już tam była chyba.
Ten, ten, nawet, co ty gadasz.
Już wypiłam przecież.
A widzieliście, żeby torta pić kiedyś? Od góry będziemy jeść, pić.
To się nada do jedzenia czy do picia?
Do tego i do tego.
Pitne.
Ale byś miał mieszankę.
Mhm.
Już dobrze żygał po tym.
No ta mi do pełna, pa jak mi do pełna nasypał. Patrz ty, zobacz.
Odpocznę dzisiaj.
Pa, po stole się leje.
A Marek?
Fenek ma.
A Fenek gdzie?
Fenek poszedł do grilla.
Zawołaj Fenka.
On się kąpie w łazience.
Gdzie się kąpie?
No w łazience światło się pali.
Fenek to ma zapłon jak kozy Hadziuka.
No to co? sto lat.
Sto lat,
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat.
Dawaj babka, kuwanie, kotwicę do góry.
Żyje, żyje.
O, o, o. Laska.
Jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Damian.
Łosiek.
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 Łosiek. Dmuchaj, Łosiek.
Pomysł marzenie.
Tylko,
Tylko żeby się nie zapaliło.
Nie, płomień jak pójdzie jak Szreku Wałecki.
O, patrz, dał radę. Brawo.
Będą wnuki.
Zdrowie.
Już czas najwyższy, żeby jeszcze babcia doczekała się prawnuka.
Wnuk?
Prawnuczkę.
Tak.